A tymczasem uciekamy policji. Nie wiem, czemu w ogóle spierdalamy przed nią, ale to już nieważne. Może pójdziemy sobie na golfa, bo to jest całkiem przyjemne w tej grze. Całkiem. Może jak zamknę mordę, to będzie lepiej. Cyk, golf. Tylko na piechotkę. Dobrze, może ktoś będzie jeszcze chciał zagrać w partyjkę golfa. Nikt nie będzie chciał zagrać, ja se sam kurwa zagram, bo kurwa ja mam tyle pieniędzy, że po prostu postanowiłem wynająć sobie pole do gry w golfa i na nim ćwiczyć swoje umiejętności, bo mam tyle pieniędzy. I tutaj można robić dosłownie to samo, co w życiu. Nie wiem, jak oni to robią, ale to jest zajebiste. I cyk. I myk takiego chuja, świetne uderzenie, że ci napiszą. Po prostu leci ta piłeczka, nie? Ona sama leci. To jest piękna gra. Ta gra po prostu polega na karmieniu ego. A są też tak, o. No nie jest na piachu, to jest dobrze. To zajebiście, bo to znaczy, że mam w teorii szansę, żeby to skończyć w jednym dołku. Czy tak będzie? Okaże się tylko od tego, czy jestem w tą grę dobry. Więc koniec końców myślę, że to jest piękna gra. Pokazująca czystego skilla. Tylko nie w GTA, ale już jestem blisko dołka. I już mogę strzelić. Ja mam specjalne pole do manewrowania tym wszystkim, bo mogę to zrobić w prawdziwym życiu i po prostu w perfekcyjnym momencie trafić birdie i po prostu się cieszyć, że wygrałem. Piękna to była gra, bo nie miałem okazji w życiu w golfa zagrać, więc to jest na pewno fajne urozmaicenie w moim życiu, którego nigdy pewnie nie będę miał. A teraz przejdźmy sobie do kolejnego dołka. Po prostu uderzmy piłeczkę. Przeszła troszkę przez krzaki, nie do patrzenia, tak. W prawdziwym życiu to raczej by nie przeszło, ale tu podejrzewam, że może przejść. Sprawdźmy. Trafią. Ależ to leci. Kurwa, jak to jest blisko, Boże. Ja muszę użyć swojego kija golfowego, żeby wymanewrować w tą dziurę. No po prostu zajebista gra. Że jak ja używam, no powiedziałbym, niepasującego do sytuacji. A tu użyłam sobie coś takiego. Nie wiem, jaki jest spadek w terenie i po prostu nie przewiduję tego, no i jednak nie wbiłem. No ale tu jeszcze mam drugą szansę, to już mi gra podpowiada, tak, to już tym kijem.
A ja mówię, tak, boogie woogie. Ten Los Santos Golf Club to jest przepiękna czcionka. Mnie to emocjonuje. Mogę zagrać w to sam. To jest wyjątkowe w tej grze, bo to jest od początku. Przelatuję przez... Ale jest bardzo blisko. Jestem po prostu w zielonym polu, w którym mogę, kurwa, uderzyć piłeczkę. Tak? Ty, <laughs> tak? Nie, kurwa. Nie, bo ty, kurwa, musisz to spudłować. Ale to już automatycznie, bo gra stwierdza, jesteś taki chujowy, że już ci nic nie pomoże, więc po prostu zrobiliśmy to za ciebie. Mogę zwiększyć siłę uderzenia. To jest też ważne. I przede wszystkim wpłynie to na uderzenie. Są tu mankamenty. To nie są mankamenty, ale to są okoliczności, których znowuż nie przewidziałem. Nie ląduję w zielonym polu. Nie daje mi to teoretycznej przewagi nad moimi przeciwnikami, ale ja tu wypierdalam z tego zielonego, kurwa, bordowego pola, jak gdyby nigdy nic. Tu już mam prawo dobić, więc dobijam. Oczywiście trafiam, bo to jest bardzo proste. I o to w tym chodzi, żeby wykorzystywać małe sytuacje. Właśnie, małe sytuacje. A ile z takich sytuacji mogło być, jakbym użył na przykład innego kija? Tylko nie wiem, jak się go zmienia. No widzisz. Ja bym tu użył innego kija zdecydowanie. Ale ja po prostu walnę. Zobaczymy, co się stanie. Mogę walnąć, bo przeskipowałem najwidoczniej. Ale leci przez krzaki. Bardzo mnie blokuje tutaj. Daje mi niekomfortową pozycję do strzału. Niedostępny teren wnet. I muszę uderzać tak. Bo tak jest najefektywniej. Jednak wymaga to kilku drobnych, drobnych, już tutaj mnie gra sama nakierowała, gdzie mam strzelić, ale mimo to mi się nie udaje, no i gra dobija za mnie. Ciach. Tego ja w ogóle nie sterowałem. Bo tu chodzi o to, żeby ułatwiać grę graczom. Strzelasz słabiej niż było i lecisz bliżej dziureczki. To jest dobra pozycja. Bo tutaj to już można skończyć w jednym strzale tak naprawdę. Trzeba dobrze wymierzyć, a z tym może być problem, ponieważ mam dużo wymówek w swoim tutaj arsenale. Nawet nie wiem, gdzie jest pieprzony dołek, bo nie widzę. Ale sprawdźmy minimapkę, może nam coś powie, podpowie. Sprawdźmy się na takie warunki minimapy. Co nam powiedzą te warunki? Troszkę misnąłem, ale tutaj jeszcze jest za daleko, więc gra mi tutaj pozwala dobyć kija. Ja troszkę mocniej uderzę, żeby mieć pewność, że to wleci. Prawie przeforsowałem, ale wleciało. Kolejny dołek. To jest troszkę trudniejszy dołek. Tu trzeba walnąć bardzo mocno.
Oj, tutaj trzeba przyłożyć siłę, no bo tutaj jest taki otwarty teren, wiadomo. Trzeba tak z dwa razy tak przypierdolić tą maczugą, ale to jest niedostępny teren! I wracasz na start. Nie, w zasadzie wracasz w okolice, gdzie cię wyjebało, więc fajnie. Więc strzelasz po prostu lżej. Wkraczasz, nie wkraczasz w to zielone, bo leciutko lżej po prostu. Ten ciężki teren skutecznie uniemożliwia mi, <laughs> mój brak skilla umożliwia mi to, że mam okazję dobyć tego dołka jeszcze raz. To jest jeszcze nie koniec, ja jeszcze muszę go dobić. A to jest równie emocjonujące, bo ja nie widzę, gdzie ten dołek jest. Naprawdę, ja nie kłamię. No, tutaj troszkę limit uderzeń wynosi 5 ponad par dołka, więc tu już mnie poganiają troszkę. Weź troszkę, chłopie. Może trochę mocniej powinienem tym razem, ale jednak nie. Jednak tu już gra sama dobije, bo to jest szkoda naszego cennego czasu na grę w golfa. No nie dowierzam, nie dowierzam, ale gram. Moi drodzy, gram, bo jestem uzależniony. Pięknie to leci. Oczywiście wyjdzie i wpierdoli się do stawu, no ale no już to są moje nerwy. Tutaj przywrócili mi piłeczkę, nie musieli tego robić. Ale to jest, nie zapominajmy, GTA Online, tak? Nie przywrócili mi tej możliwości, bo dalej byłem na samym starcie. To nie jest gra do golfa, tak? W każdym razie spisuje się świetnie, bo zawiera szereg mechanizmów, które umożliwiają grę w golfa i miód. Po prostu ta gra to jest miód, bo umożliwia to, co mogę zrobić w prawdziwym życiu. Uff, kurwa, teraz się wczułem bardzo. Nie jestem w stanie przetworzyć informacji, możliwości, które tutaj mam. Ewidentnie widzę, że coś tutaj mnie blokuje i po prostu, a mogę nawet tak zrobić. Podejście normalne, to jest normalne, to jest mocne i to jest piącha, więc piącha to już wypierdala, widzę, na inny. No piącha to już jest, no piękne, piękne nazewnictwo. Ale niestety limit uderzenia wynosi 5 ponad par, więc muszę wziąć krótki but do mych stóp i po prostu zajebać, ale po prostu, a! Teraz sobie damy potrójnego bugeja. Tu bym wziął piąchę, bo piącha jednak mówi mi, że dalej strzela, ale jak powiem, że mocne, mocne chyba dalej strzela niż piącha. Ale piącha jest dobrym słowem. Muszę pić dużo wody, bo tyle pierdolę. Among Us polega na tych samych zasadach co tutaj, bo trochę się rywalizuje, ale w inny sposób. Kurwa jego mać. I wygrałem, no.